Halo, cześć, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Forever, zapraszam was na pierwszy już taki <laughs> no, oficjalny demko z tej serii Overwatch, gdzie wysłacie mi demka i ja sprawdzam faktycznie podejrzanego, czy coś tam ma, czy czegoś po <laughs> drodze nie ma, ale weźmy sobie może, zmieńmy na sam wstępie celownik. Bo w AutoExecu mam już ten inny, który używam, jest to 1,5 i tutaj chyba kolor zielony, tylko trzeba zaakceptować Enterem. No i dobra, jest taki celownik. Słuchajcie, jeśli materiał wam się spodobał, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, jeśli jesteście nowi i komentarz. Wszystko macie w opisie, adres mailowy, jak to wysłać i tak dalej. Po prostu wpisujecie CS w tytule maila, CS Overwatch plus nick waszego tego podejrzanego, no i ewentualnie mapa, na jakiej tam graliście, czy to jest jakieś tam z Faceita, czy to z Premier, czy to z matchmakingu. Wszystko możecie wysyłać. Ogólnie obejrzałem sobie trzy takie pierwsze właśnie rundki, gdzie gościu na jakiejś totalnej odklejce w ogóle gra. Tutaj są podejrzenia, że ma wallhacka, ale się kryje. Tak mi napisał właśnie widz. W tej rundzie pistoletowej nic takiego w sumie nie ma, oprócz tego, że no, słyszę, jak gościu tam, wiesz, podchodzi, nie? Słyszę, że drugi podjeżdża. Ale tutaj tak wiecie, widzieliście. Gościu podchodzi mu akurat z tej strony i w momencie, kiedy już tak jakby szykował się do skoku, ten od razu celownikiem na tą stronę, bo wiedział, że tak jakby z tej strony piknie. Minusem niestety takich tych demek jest to, że jak chcę na przykład przewinąć kolejną rundkę, tutaj tym przyciskiem runda na kolejną, to przechodzi mi na kolejne, zupełnie innego gościa, na POV zupełnie czy inny. No i zobaczymy, czy Seeds dowiezie w tym meczu, czy Seeds jednak w tym meczu nie dowiezie. No już po wrzuceniu tego pierwszego materiału, gdzie mówiłem, że chcę tą serię Overwatch taką ożywić w tym Counter-Strike 2, ale tak jakby na moich zasadach, to znaczy wy wysyłacie demka, oglądamy je tam, no, ja oglądam je, wy oglądacie je potem ze mną na YouTubie wspólnie. No i debatujemy, czy faktycznie cheater, czy nie. No tutaj pierwsza sytuacja była na pistolce, taka trochę też niby jakby tak na pewniaka, ale to można byłoby przymknąć na to oko. I zobaczcie, znowu awki i tak dalej. W tej rundzie to takie, wiecie, takie pikowanie, nie pikowanie, w sumie nic takiego ciekawego, takiego, wiecie, obvious nie było. No niby tam, wiecie, powiecie, że celownik trzeba idealnie na typie przez ścianę.
Ale też czas reakcji ma momentami nawet dobry. Jak na takiego, wiecie, Silvera z jakimś tam wallhackiem. No i Seeds niestety się wyłożył. Ale teraz mamy rundę kolejną i tutaj już no zadziała się magia z pałacy. Kiedy on, wiecie, wbija sobie do pałaców. Patrzcie na to. Tak jakby taki robotyczny strzał, takie pryk, pryk i ten celownik jakby był zaciśnięty, kurde, w tym jednym miejscu na ekranie. Przepraszam, dzisiaj nie wyspałem się, Michaś dał nam we znaki. Wybaczcie. Słuchajcie, teraz druga sytuacja. On sobie znowu siedzi w pałacu, wiecie, że bejtuje, wysyła tam teammate'a tego swojego koksa z pałacy. Wydaje mi się, że tutaj podaje mu info, że jest na standardzie, bo zobaczcie, on w ogóle stoi tutaj w tym miejscu, jest tam przestrzeń na dżungli, przecież w dżungli ktoś mógł stać, nie? Zanim jeszcze ten koks wychylił. I wydaje mi się, że on mówi, daje mu info, że jest na defaulcie, żeby wychylił i załatwił go. Także tutaj już wydaje mi się, że to... O, tutaj nie wiem, czy zobaczyliście <laughs> to odwrócenie się z tyłu. Mówi, uważaj, sprawdź rampę, Cox. No Cox sprawdzi rampę i Cox padnie, ale co? No Seeds sobie zgarnie fraga. I to były wszystkie rundy, jakie oglądałem wcześniej. To jest już runda, która stanowi dla mnie istną nowość. No tej rundy nie widziałem. Więc zobaczymy, czy tutaj... No zobaczcie, jak on biega. On sobie typów skanuje przez ścianę. To takie wiecie... <laughs> Taki odcinek ze starych czasów CSGO, gdzie głupek z wallhackiem stara się kryć, czy coś tego typu. O. To jest spalił kona, żeby nie mógł do niego cofnąć. O, piękne demko. Z każdą rundą gość jest bardziej oczywisty. Facet jest bardziej oczywisty. O i Cox, kurde, czemu nie dałeś mi info? Tam, patrz, jakie mam słabe statystyki. W ogóle widzicie, że to jest premiera, nie? No, macie tutaj rating. Gościu Seeds 4300, 4400 tam w granicach. Widz, nie mam pojęcia, który to. Nick możliwe, że podawał, ale nie zapamiętałem. Ogarnąłem tylko, że Seeds tam był w tytule maila. I tym Seedsem właśnie się, moi drodzy, zajmujemy. Aż mi ciarki przechodzą. O, tutaj chociaż jakiś taki Ferrari pick.
Ciekawe, czy on potrafi, grając na wallhacku, ocenić <clears throat> odległość przeciwników. Czy on wie na przykład, że stoi gościu mu na schodach, czy na tym boksie w konektorze. Zastanawiacie się pewnie, dlaczego kursor taki przeogromny. No to już gram na rozdziałce Xandersowej. Na streamie ktoś pisał właśnie, <clears throat> że Niko ma taką opcję, bo... Znaczy taką opcję, taką rozdzielczość. <clears throat> Przepraszam, bo Pongowski widziałem, że zgapił ustawienia od tego od Niko i tam sobie streamował. Nawet dobrze mu szło. Jest spoko one way nawet z tego wyszedł, nie? Gościu wie. On robią teraz Ace'a? Gracz jest, a trzech i wygrał rundę, dobra. Przy tej rozdziałce minus jest taki, że jak pojawia się jakiś tekst czy coś tego typu właśnie jak ta tutaj na koniec rundy, ledwo ten tekst widać, ale gierka na tej rozdzielczości chodzi całkiem płynnie, mógłbym rzec. No to jest gościu chyba, który chodzi tylko pałace. Ale strzela jakby, no nie wiem. Nagle tamten zdziwiony pewnie na tym drewnie. Kurde, no gościu wie. No, widzisz go przez ścianę, już nie udawaj Greka, kurde. No i teraz tak, patrzcie, tak pikuję, żeby zobaczyć kątem oka albo zbejtować strzał, że o, strzelił, kurde, jest na CT. <laughs> Gościu to jest ewidentny tempak. Myśli, że my nie wiemy, że my nie widzimy, że tego nie widać, że nikt go nie wykryje. A to patrzeć w Valve, Valve patrzy, propsuje, kurde. O, forever, great job, kurde. Overwatcha wprowadzimy do Counter-Strike'a 2, bo faktycznie tych cheaterów, tych odpałów jest co niemiara. Dlatego też między innymi już premier nie gram. Do jakiegoś czasu. Raz na jakiś czas tam na streamie, na Twitchu coś tam zagram. Słyszeliście tą animację, jak kręci tym diglem na paluchu? Z digla chyba da się skanować właśnie tą ścianę. Gościu jest głupek, głupek, zobaczcie. On bejtuje po to, żeby co? Żeby kto? Żeby koksik zgarnął fraga, no. Chyba on jest z tym koksem, to jakiś ten primate jest. Bo reszta tam niby gra swoje. Seeds na wallhacku cheatuje i kieruje, a Cox to taki przydupas jego. Także no, zakładam, że tam są trzy randomy i Koksik z tym to taki przydupas jego.
W ogóle też jego konto ma tam jakieś chyba trzy odznaki. No w miarę świeże konto. Nie wiem, nie ma podane ile godzin w ogóle ma. Ale w sumie można zobaczyć, czy faktycznie ten Cox jest u niego na liście znajomych. No i kogo ja widzę, moi drodzy, tutaj? Znaczy, no wy tego nie widzicie, ale jest Cox z tym czarnym awatarem właśnie. Tą mordą. Ja wam, wiecie co, zrobię wam po prostu screena. Dobra, screen zachowany, nazwałem go Cox przydupas, żebym w miarach, znaczy w ramach montażu, żebym wiedział po prostu, że to jest do tego filmu. Cox przydupas, no kurde. Pretty Sky. Brawa. Winszuję, w końcu ktoś skasował tego bota. Runda pistoletowa po stronie teraz CT. Obejrzymy sobie może jedną, dwie rundki. Ale na tym demku widzieli, nie wiem, czy zwróciliście uwagę na nóż, jak przechodzi w ogóle mu przez palce ta rękojeść, uchwyt. Trzeba skanie przez ścianę. Rush A. A tam kto, co stoi? A nie, nie widać w ogóle ich. O, teraz Cox na B w ogóle siedzi. Przydupas czyżby nie usłyszał infa od swojego cheaterskiego boostera? Nie wiem, czemu on, ten Pretty się akurat... No on się tam pakował w ogóle. Szczerze mówiąc, nie mam bladego pojęcia. Dobra, słuchajcie, nie ma już tutaj raczej nic więcej do ogarnięcia. Komu skacze na banie? Cox. Koksik. Wydaje mi się, że chyba <laughs> Cox to jest taki bohater pierwszoplanowy, a Seeds to taki bohater drugoplanowy. Taki mistrz drugiego planu. Brawo, Wheezy. I... Ale mu przypierdzielił. Runda chyba losę, co? Runda losę. Nice. Ostatnia runda. Nie wiem, jak to się skończy. Nie wiem tak naprawdę, kto wygra, no ale to musi być albo remis 12-12 na premierze, czyli któraś z drużyn dostanie plus 50, a druga minus 50 pewnie punktów, tak zakładam. Albo zakończy się tą wygraną 13-11 dla CT. Mając takiego cheatera, wygrywać mecz z takimi problemami, patrzcie, jak on w ogóle fragowo wygląda. No wygląda mniej więcej, nie no, wygląda gorzej jak ja kiedy gram matchmakingi tam z randomami. Mając wallhacka strasznie mało killi ma. KD też takie średnie, ledwo powyżej 2. To jest taki typowy, wiecie, typowy bocik z wallhackiem, który myśli, że wyboostuje swojego przyjaciela Coxa do 10 nawet tysięcy.
A potem taki koksik, co odpala meczyk na dziesiątkach, zagra sobie solo i co? I koksik robi 0,20. Jeśli dożyje. Jeśli będzie 13-0, no to zrobi 0,13 i tyle będzie. I Seeds pewnie teraz siedzi na powie właśnie tego typa. Zobaczymy, jaki Cox ma movement. Tak, to jest ostatnia runda, więc jeśli macie jakieś kolejne demka, wysyłajcie na maila, macie go w opisie pod tym materiałem. CS2 Overwatch plus wasz nick plus ewentualna, moi drodzy, mapa. Niestety się skończyło, jak się skończyło. Z mojej strony, moi drodzy, to wszystko. Dzięki serdecznie i zapraszam was do kolejnego odcinka z samozwańczego Overwatcha w CS2. Trzymajcie się, eloszka.